Siemano wszystkim z tej strony Polski Pingwin. Dzisiaj gramy w Happy Wheelsa i będziemy szukać, czy jakieś mapy były stworzone dla mnie. Okej, nie chciało nam zadziałać, kurczę. To będziemy grali w inne mapki. Zobaczymy, jakie fajne mapki mają. E, oh, Happy Stairs H D. Mm, Okej, jedziemy. Play now. Um, schody to myślę, że Pogo będzie dobre na schody. Oh my god, może nie. Happy Stairs. No trespassing this line. Ktoś nie mówią, mówią, że nie możemy przejść. Oh my god! Au! O, żyję. Nice. Up. Up. Happy Wheels. Happy Wheels Stairs. Stairs. Aha, schody. Oh my god, idziemy w tą stronę. O, idziemy z powrotem na górę? Okej. O nie! Nogi mi się... O, okej, nice. Nie wiem, to jest jakiegoś fajnego materiału. Oh yeah! Ile fikołków zrobimy do... Do samego dołu. O! Sześć! Zgubiłem czapkę! Fuck it. Moje piękne włoski. What? Jak to zgubił czapkę? Dwa razy? What? Nawet nie miałem czapki i zgubił znów. What the fuck? Jest, jedziemy! <gasps> Rotating stairs. Oh my god, kulają się te schody, musimy uważać. Oh! <gasps> Yes! Yes! Woo! Bear! Extreme Glass Bear. Uuu! Okej, to będzie ciekawe. Oczywiście, skoro jedziemy na butelkach, musi być tatuś i synek. Musi być tatuś i synek. <gasps> Go, tatuś i... Oh my god, nie jest, nie jest to, co myślałem. Oh, sorry, synku. Myślałem, że to będzie fajne, ale jednak... Ale jednak nie jest. Nie, o, jest też okej. To, do, to dobrze. Okej, okej, okej. Musimy się trochę rozpędzić. <gasps> Oh my god. Trochę, jeszcze raz. Blast! Oh my god. O, synku! Okej, okay, zostań tu. Możemy używać twoją głowę, żeby się rozpędzić. Blast! Działało! Kongratulacje, synku! Dziękuję, syn synku. O, fuck it. Ja i tak kogo chciałem. O, yeah! Używamy jego zdechłe ciało, żeby rozwalić szkło. Bo tak bywa. Puff! Yeah! Nie wiem, jak to jest możliwe. No! Moje środki! Czekaj, mogę jeszcze wsadzić z powrotem. O, czekaj, czekaj, nie żyję. A, bo moje serce tutaj przychodzi do mnie. Hello, serduszko. Tak. O, nie mogę, nie może przejść. Fuck it, myślałem, że serce mi się złączy z powrotem i będę żył. Fuck you. O, Most Wanted! To wygląda fajne. Um, okej. Coś będzie za nimi, za nami gonić? Zobaczymy. Nie, wygląda... LOL! O, widzę, to jest taki rasist... O, rasistowski. Czemu on... Czemu widziałem krew? Oh my god, zobacz, jak on tak bardzo nie chce, że... <laughs> Tak bardzo nie chce, żebym przeszedł koło niego, że aż sobie złamał rękę.
Fucking geek. Bye bye! Oh my god! Surrender. O, a jednak mnie atakują. A, okej. Spróbujemy jeszcze raz. Okej, to ten pierwszy po prostu łamie sobie rękę, nie wiem, może. Oh my god. Zobacz, czekaj, spróbujemy coś. Nie! Czekaj, nie, ja chcę tak specyficznie coś specyficznego zrobić. O, tak. No. <laughs> Punch it! Aaaa! <laughs>
Punch it!
Lemonade! Oh, nasty! You'll have to pay for that, mister. I ain't paying for shit. I'm black. Oh my god. Jaki ninja. Co on ma? Kamerę? Surrender now. Poddaj się teraz. How about poddaj się do mojego grindera? O shit, on ma pistolet. Okej, teraz jedziemy hardkorowo. O, czekaj. Frytki. Big Mac. Proszę bardzo. What? Nie, czemu? Bo jestem murzynem. Oh, fuck you. I said fucking... My boss is gonna fire me. I'm gonna fire you, bitch. Yay! Woohoo! Clear, can you clear that too? Mm, o, to będzie fajne, myślę. Yy, Okej. O, poziom pierwszy. Wygląda dosyć proste. <laughs> Wygląda dosyć proste. Oh fuck. Okej. This. Hey! F upside down! <gasps> LOL! Oh no! It was good! Tak dobrze było. Tak to przyszło. Jest. Oh, like a boss! Okej, teraz musimy się obrócić. Nie zauważyli nas, ponieważ... For fuck's sake, synku, musiałeś zawsze spieprzyć mi życie. Okej. Do góry nogami i w przód. No, jego możecie atak. Oh no. Oh, my penis! Come on. To... Oh my god. Nie. Musimy do góry nogami. Nie ma innego. Oh, dismount! Yeah! <laughs> O, ninja, nie, nie będę w tego tak to jest to trudne. To trudne. Jest nie do przejścia. Okej. Harpoon Lab fifty-one, to wygląda fajne. Wait for screen, please. Na co mam czekać? Um. O, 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 widzę. Lab fifty-one. This is restricted area. Get out now. No. <laughs> No. O, czekaj. Ile może ciało... Fuck it, jedziemy. Ja nie czytam znaków, ja jadę. Czekaj! Możemy podskoczyć. No. Test cztery. Test cztery. Test pięć. Go very slowly. Bardzo wolno musimy jechać.
What? Oh, that fucking gówno. Okej, wychodzimy, jedziemy dalej. Shape, nope. Utes, tak, Utes. What? Utes! Yes! <laughs> Go, Utes, go! Woohoo! I'm free! What? Oh, yes! A. Co się... Oh, okej. Nie ma go już. Nie wiem, ale co to było, ale okej. Okay. Um, kill your boss. Yes! Zabić mojego szefa. Czyli siebie. Oh, fuck. Okej, dzisiaj musimy zabić naszego szefa. Chodź, synku. Bo nauczę się coś ważnego w życiu. Synku. Synku. Synku, no kuźwa, synku, odezwij się! Odezwij się! O. Oh yeah. <laughs> Okej, nie, serio teraz, synku. Jedziemy, idziemy pokonać naszego bossa. Jeżeli nam się uda. Oh yeah! Przejechać to. You are free! Woo! Oh, what? Oh my god. Whoa! No! Synku! Dismount! <laughs> Okej. Nie widziałem żadnego bossa. O, to był ten boss może na początku. Hmm. Przynajmniej zginęliśmy z rodziną. To jest, to jest ważne. Czy dasz radę to... Okej. Pierw musimy w tamtą stronę iść widocznie, bo tutaj są jakieś te... Dobrze? Nie! Nie! Mówię ci, w tamtą stronę. God damn it! Oh, you debil. You fucking idiot. Okej, to musimy przejść. Nie wiem, czy to będzie możliwe, ale spróbujemy. Oh! No! Jeszcze raz. Yes! No! God damn it! Okej. O, okej, znalazłem nowy sposób. A musimy po prostu przejść. Tak, w taki sposób. Tu, teraz. Bra! Pięknie! <laughs> O, pięknie! Oh my god! Yes! Czepkę zgubiłem tylko, okej. To będzie trudne. No! <laughs> Yes. No! No! W dół! Oh my god, w dół! Trzy, dwa. Oh, you... Yes! Oh my god! Like a fucking mouse. Ninja flex. Co to jest? Stary dzia... O, halo? Wee! O, ała! Że... Nie, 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 nie. Żaden harpun nie będzie mi jechał w dupę.
W tamtą st- Ała! That, that wasn't nice. To nie było nice. Ja chcę tam... Jak ja mam w tamtą stronę? Tak, okej, tak właśnie chciałem. Nie mogę nawet się kierować w tamtą stronę, jest tak trudno. Sam chcę jechać w drugą stronę, fucking nie! Jak będzie się kulać za to. Kulaj się. Kulaj się. Bo tak powiedziałem, kurwa. I dalej. I dalej tak samo. Uważaj na kulkę. O, okej. Nice, pomogło. O, ma bloody. Pomogło nam. Okej, wee! Oh! Come on, I can do this. Dam radę. Damy radę. Nie wiem, czy damy radę. Nie, nie damy radę. Oh yes! <gasps> Nowy, no, już się nie kulać, teraz jest nowy sposób. Sneaky worm. Oh no, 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 no. Przeskoczymy? No, fuck. Oh my god. Nienawidzę cię. Yes. Teraz w dół i... No! For kurwa sake! Ugh. Oh my god, nienawidzę cię. Nienawidzę cię. Normalnie. Fucking... Gonna, gonna for the chicken. No, fuck's sake. Jak, o, czekaj. Yes! Come on, you fucking... No i dobrze ci, kurwa. Bo jest... Czemu? O, przyciskiem tylnym jedziemy do tyłu chyba. Zaraz udowodnimy, czy to prawda. A, nie wiem, ale może być. <gasps> Nie obchodzi mnie, dopóki przejdzie to gówno. Yes! Fucking yes! Okej. I w dół. <gasps> No, i w dół mówię! Okej, nie wiem, co tu się dzieje. Oh my god. Yeah! O, do tego musimy wskoczyć, mówisz? Okej, spoko, spoko. To nie będzie za dużo. O, jest! No! Byłem tak blisko. Nie! Oh, you bitch! Okej, nie będziemy już. Old Man Tribe. O, to wygląda ciekawe. Okej, jedziemy. No problem. Będę w to grać! <laughs> Za każdym razem! What the fuck? Okej. Old man! Stare dziadki, skąd oni się biorą? O ma... Ała! Ała! Co? Mają nową technologię! Jaką? O, to jest ta sama technologia. Stary, chyba nie wiesz. Skoro mieszkasz w... Oh my god! O, jest! Nie przejmuj się.
Pocałuj mnie w dupę. O! O! Nice. Potańczyć? Nie, nie chcę, nie, nie, nie chcę tańczyć! Kurwa, nie chcę tańczyć, zostaw mnie. Okej. Poładniasz mnie w takim razie. Bo z tym razem jedziemy na hardcora. Wiemy, co będzie na dole, czyli skoczymy około mniej więcej... Nie! Giń! Yes! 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 Masz za swoje. Okej, teraz musimy się stąd wydostać. Jaki ładny... O! Jaki ładny toporek mam. Bla! Puść mnie, dziadu! O! Okej, tak... Eee! Zostaw mnie. Przykleił się do mnie. A w sumie mogę go zużyć jako obronę. O, dobra obrona na moje serce. Zobacz. Twoja noga, ci zaraz dam, kurwa, twoja noga. Twoja głowa! <laughs> Nie, moja głowa! Oh shit, jego głowa się tu kula i nie pozwala nam jechać w górę. Yeah! Yeah! Na wprzód! Uważaj! No, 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 no! Puścić! Puść mnie! Oh. Oh no. Oh. Koniec mojego życia. Superman jeszcze zagramy. To wygląda jak Superman, nie wiem, co to jest. O, to jest, o, ten. A. Superman, ten ma kolory supermanowe. Superman! I'm a Superman! Superman! Woohoo! O, o, to jest fajne. <laughs> Superman! Woo! O, jest! Nie, no, o, dawaj! No! Nie mogę głowy stracić. To nie jest w stylu Supermana. Okej, jedziemy tak. Woo! Just ride down a cruise. O, dobry sposób. <gasps> Tada! Woohoo! Jest i tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Happy Wheels wam się spodobał. Jeżeli tak, możecie zostawić like na filmie e, i subskrybować na więcej lub oglądać poprzedni odcinek lub następny, kiedy będzie. Dzięki za oglądanie. Na razie, cześć!